Witam. Gdybym zapytał się was o środowisko, w jakim żyły dinozaury, większość z was wskazałoby na tropikalny las lub na gorącą i suchą pustynię. Ale na pewno waszym pierwszym skojarzeniem nie byłaby mroźna tundra ze śniegiem po horyzont i kolorowymi zorzami podczas nocy polarnej. Mimo to w takim środowisku te zwierzęta też żyły i nawet dawały sobie z nim radę. sześćdziesiąt sześć milionów lat temu, podczas późnej kredy na terenie dzisiejszej Alaski, gdy jeszcze leżał na północy kontynentu zwanym Laramidia, już wtedy niemiłosiernie pizgało. Zwierzęta żyjące na tym terenie musiały dostosować się do życia w krainie, gdzie przez część roku panował chłód i niedobór pokarmu. Królem tej krainy był skarłowaciany kuzyn tyranozaura Rexa, Nanuqsaurus. Znany jest tylko z kilku fragmentów czaszki znalezionych na terenie okręgów North Slope i Aktegosik na Alasce. Mimo małej ilości zapisu kopalnego, paleontolodzy odkryli, że znaleziony osobnik ze względu na wygląd miejsca łączenia kości nosowej z szczękową ma charakter wiklinowania, był osobnikiem dorosłym. Według szacunków obliczonych na podstawie wielkości zrekonstruowanej czaszki i porównanej jej do innych blisko spokrewnionych tyranozauroidów, miał około sześć metrów długości, czyli był o połowę mniejszy od wszystkim znanego T-Rexa. Jego małe rozmiary były prawdopodobnie spowodowane małą ilością pokarmu podczas nocy polarnych. Duży organizm potrzebuje więcej energii, a przez to więcej mięsa, skąd prawdopodobnie jego karłowatość. Najprawdopodobniej miał też upierzenie, które chroniło go przed niskimi temperaturami. Polował na takie dinozaury jak Alaskocefale, Ugrunaaluk i moje ulubione ceratopsy, pachyrinozaury z podgatunku Perotorum. Głównymi konkurentami za to były dromeozauroidy i troodonty, które na Alasce osiągały wyjątkowo duże rozmiary. Jeśli film Wam się spodobał, oceń go i skomentuj. Na dziś to wszystko.